Dobry, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Pluton ze Spirosem. Jest dzisiaj ze mną sam reprezentant Polski, czyli ProxCx.
Witam wszystkich.
Jesteśmy na mapie Zatoka Rybacka. No i oby udała się taka bitwa jak poprzednio, ale niestety tak jakoś wyszło, że nie nagrał się mój głos.
Z powodów technicznych.
<laughs> Prox wykierował randoma.
O, dokładnie. 110 power.
To pojedziemy sobie w miasto, nie?
Pewnie. Kurde, znowu topka. Za dobrze, za dobrze nas rzuca. Kolejna bitwa to będzie
Ma co narzekać.
na pewno.
Widzę, że jesteś w klanie Jamto, może opowiesz widzom, co to za klan.
A to klan niedawno powstały dla głównie graczy Esla. Trzeba mieć jakieś tam 49 WR i żółte statystyki. Jest na forum zaprezentowane, więc myślę, że w opisie filmiku będziecie sobie mogli poczytać trochę więcej na temat tego klanu.
Całkiem spore wymagania, trzeba przyznać.
O, proszę, już artyleria do mnie strzeliła. Albo pisać do gracza Jamto w sprawie rekrutacji. Krótko, ale jak tarta tutaj do mnie strzeliła, no. Ledwo co podjechałem i nawet się nie zaświeciłem. Patrz, znowu!
No nieźle. Ja tu użyję techniki side scrapu. <laughs> Pojawił się tam jakiś oponent, niestety jest schowany.
Ja bym podjechał do przodu, bo tutaj ta... O, o.
Szkodził mnie T26E4.
Co to jest? T26E4? A Pershing, super. Ty widziałeś, jakie teraz są nagrody w Go for Wotach? No tak, no.
No.
Nie?
Nie. To jakieś lepsze czy gorsze?
No, dużo lepsze. No nie blokuj mnie.
Dużo lepsze. Teraz za to, że wygraliśmy chyba 3 rundy, 3000 złota dostanę.
Sympatycznie. Jakieś tam proligi porobili, z tego co słyszałem.
Tak, to tam euro można sobie wygrać. O, super. Się nie popisałem.
Jest jakoś tak, że w tym Silverze dostaję co tydzień jakąś wypłatę, czy na jakiej zasadzie to działa?
Mhm.
O Jezu, jakiś strzał.
Masz w ciągu tygodnia, tam zależy jakie miejsce zajmujesz i dostajesz wypłatę w euro. To jest fajne to. Ciekawe, ciekawe. My się dostajemy właśnie do Silvera.
Trzeba się chyba wrócić. A, ty już nie żyjesz.
Ja nie żyję.
<laughs> Niestety nie każdą bitwę da się wykierować. Nawet będąc reprezentantem Polski.
Kurde, ten T343 to jest taki słaby premium. Ma, a ten wychył działa. Gdyby ten wychył działał, byłby w miarę dobry, to nie byłby taki zły, ale tak to on nic nie opuści lufy.
Devil.
No. Dobrze, streamuję.
No nieźle.
Ło. T69. Nie spenetrował cię. No i arta, no. Co to za 415?
Dziesiątka.
Aha, ona ma tam to działo stokowe. <laughs> Jedź, szybciej przeładujesz.
Dzięki za tą poradę.
Nie ma sprawy.
Czyli... A.
Ty, wczoraj graliśmy z Bang Bang i przegraliśmy o 3 HP, wyobraź sobie. 3 HP, znaczy ISM trzeci mi wylosował 320. A gość miał 323 i przez to ten przegraliśmy.
Teraz załaduję golda na niego. No już nie.
KW Sport, na takich to też się opłaca dawać golda. O, widzisz?
Idealnie wymierzony w silnik. Zobaczymy jeszcze wynik. Tutaj wcześniej mi taką uwagę zwrócił nasz dzisiejszy gość.
O, lepiej nie.
<laughs> Teraz lepiej nie.
<laughs>
No nieźle.
No, ale na szczęście ty byłeś i wykierowałeś randoma, co jest rzadko spotykaną rzeczą.
No i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Żegnam.